Ten przykład pokazuje, jak wiele jeszcze musi się nauczyć sztuczna inteligencja. Jeśli poprosicie chat G P T o wygenerowanie grafiki, na której będzie znajdować się zegar z analogową tarczą i wskazówkami na konkretnej godzinie, to bardzo prawdopodobne, że na stworzonym przez czata obrazku zegar wskazywał będzie dziesiątą dziesięć lub inną zbliżoną godzinę. Dzieje się tak, gdyż sztuczna inteligencja od OpenAI swoją wiedzę o tym, jak stworzyć obrazek przedstawiający zegar, czerpał z bazy, w której dominujące są zdjęcia zegarków przedstawiających właśnie taki układ wskazówek, który podobno jest najmilszy dla oka i często wykorzystuje się go w fotografiach marketingowych producentów. Wystarczy rzut oka na wyniki wyszukiwania w Google, aby potwierdzić tę tezę. Z tego samego powodu chat G P T ma problem z wygenerowaniem obrazka, na którym ktoś pisze lewą ręką. Statystycznie tylko dziesięć procent ludzi na globie jest mańkutami, dlatego większość zdjęć w sieci prezentujących kogoś, kto pisze na kartce papieru, pokazuje osoby praworęczne. Słowem, przed czatem G P T jeszcze długa droga do perfekcji, ale przynajmniej liczba palców u kończyn zwykle się już mniej więcej zgadza.